Widzowie, patrzcie, tutaj jest ten jeżyk już wyciągnięty z dziury.
Bramy mam ten. Nie to sobie.
Patrzcie, jak się rusza.
Jeszcze nie wkręciłem.
Jest je prawo.
Jeszcze zaczekam.
O tutaj, patrzcie, jak chodzi.
Co to jest? On
Jeżeli jeszcze nigdy nie widzieliście jeżyka tak z bliska, to tutaj wam pokazuję.
O, to jest takie same ogrodzenie jak moje. To jest chyba trochę niższe.
Tutaj oczka.
Nie wiem, mniej więcej na 1,23 m.
I najprawdopodobniej mu się chce pić.
Jak mi się chce chyba? On mówi już.
Na pewno to jest gorsze ogrodzenie. Tamto jest lepsze.
Widzowie, patrzcie.
O, tamto jest lepsze. Tamto jest takie zrobione.
Jakie to jest ciekawe, jak wygląda życie.
Weź tutaj, bo tutaj jego
To jest gorsze.
Patrzcie.
O, jaki mają!
Tutaj się przemieszcza ten jeżyk.
Weź tutaj, bo tutaj jego widać pyszczek.
Widać kolce. Widoczne są.
Jezu, tutaj widać, tu. Ale on... Tutaj chodź, bo tutaj widać pyszczek.
Tutaj pyszczek. O, proszę zobaczyć, jaki słodki, słodkie oczka.
Pokazuje się. Jakie słodkie stworzenie.
Dobra. To <laughs> dzisiaj będzie jeszcze może odcinek z Brawl Stars.
Pan kukurydzę. Nie, Salcia, nie uderz go.
Tutaj.
Salcia, nie uderz go.
Patrzcie, widzowie. On je trawkę.
Janek! Yes!
On je trawkę. I to jest zwierzę. Tutaj ma uszy, to jest... Pierwszy raz się przyjrzałem tak z blisko jeża. Ma bardzo ciekawe kolce z białymi końcówkami. Ma nosek.
Ale
Uszy ma uszy, ale w kolcach to jest bardzo ciekawe.
niewidoczne.
W uszach ma tutaj.
Teraz można wskakiwać do dziury. Janek, weź, bo jak ktoś skacze i w ogóle, to on się boi tego.
I jeżyk się boi bardzo takich hałasów. Jeżeli nie wiecie, jeżyk się boi hałasów. Każdy strzał to dla niego bardzo, bardzo wielki strach.
Jest pod ochroną.
Skok każdy. I jeżyki są pod ochroną, więc nie można go zabierać z domu. Chyba że macie prywatny las i można zabierać.
Ani zabijać. Ani zabijać.
A tym bardziej zabijać. Patrzcie, jak idzie. Idzie jeż.
On chce odejść już. Idź. Ej, musicie zejść, Szymon, zejdź.
Zejdź.
Może pójdzie.
Patrzcie, jeżyk tutaj idzie. Bardzo ciekawie.
Trochę wygląda jak świnka morska. Dzięki za podstawkę. Idź sobie.
Ciekawie bardzo wyglądają jeżyki.
Zrobimy. O. No weź, Janek!
Czy on zrobił kubkę?
Patrzcie. Widzowie, się uśmiecha do nas. Przychodzi. Cześć, mały! Chcesz do kamerki? Patrzcie.
Rysiek.
Tutaj tył jego.
Nie. Nie. Szymon, odsuń się.
Jeżeli chcecie więcej filmików z zachowań zwierząt, to łapka w górę, subik z dzwoneczkiem. To będzie więcej takich odcinków.
Jakie łapki ma fajne.
To jest naprawdę ciekawe.
Je. Je.
Patrzcie, ten jeżyk ucieka, bo on się trochę boi.
O.
Jak dużo osób przy nim jest. Może ja tylko podejdę do tego jeżyka. Ale tak trochę z daleka. Niedaleko mam las, to chyba niedługo dojdzie do tego. Patrzcie, tutaj poszedł.
No weź dobrze karasek
O, ja sobie tutaj podejdę. Nie, nie podchodzisz, bo on będzie się bał.
Ale wodę on chce, na pewno.
O wodę. O, i jeżyk.
Nie, on zaraz... Nie, on chce uciec.
I wodę tutaj.
Wiesz co, on będzie uciekał raczej.
On chce uciec.
Ale on chce wodę.
Proszę, jak szybko. To jest raczej dość szybko, jak na jeża. Bo jeże zawsze mi się wydawało, że to jest wolniejsze zwierzę.
Nie, teraz. Uważaj! Uważaj, są wrzątka, uważajcie! O przyrodzie to nie myślicie.
Dobra.
Tata!
Maluszek.
Tata! Tata! Jak dziecko było tata.
Dobrze, widzowie. <laughs> Ja już chyba na tym skończę. Ten jeż się boi. I jeże nie lubią wody, Paulinka.
Ale pić nie mogą?
No nie lubią się kąpać.
Ale one chcą pić. Nie kąpać się.
Oglądałem taki filmik na YouTubie, jeż zmuszony do kąpieli.
Ale on chce pić. No to polej na niego, no i zobaczysz, że będzie...
Ale on musi...
Ale ja nie chcę go kąpać, ja chcę mu dać pić.
Widzowie.
Ale on nie lubi.
Dobrze, zostawmy tego jeżyka, więc takim akcentem kończymy ten filmik.
On się kąpie. Daj.
Mam nadzieję, że wam się spodobał filmik.
Adaś, jeże piją. Jeże piją wodę.
Piją wodę, ale nie lubią, jak się je myje.
Masz. No chcę mu dać pić, tak? Dajcie to, dajcie. Weźcie, wychodzicie po truskawkach, znaczy po malinach. Ale on chodzi.
Ja uważam.
Ja nie mam. A ty chodzisz po słonecznikach.
Widzowie, no to ja się żegnam. Pa!